Będzie kiepski internet.
Znaczy, na pewno jesteśmy zagłuszani pod KPRM. To jest pewne, że tam
Mną ikona walki o tak naprawdę o zdrowie w Polsce.
Dzień dobry.
Yanek43.
Witam serdecznie.
Janek.
Zapraszam wszystkich pod pomnik powstańców warszawskich. Zbieramy się tutaj zaraz, ruszamy, będziemy protestować za zdrowie nasze i wasze, wszystkich dookoła. Są z nami pielęgniarki położne, fizjoterapeuci, diagności laboratoryjni, technicy RTG. Generalnie wszystkie zawody medyczne i niemedyczne, wielu, wielu więcej. Także studenci właśnie, przede wszystkim są z nami studenci. I jest od groma pacjentów, ludzi, którzy wiedzą, jak ważna jest dbałość i jakby starania o poprawę jakości ochrony zdrowia, także serdecznie zapraszamy. No. Tego zdrowia już nie powstrzymacie.
Boże, jak ty pięknie mówisz, Janek, po prostu aż ja ci zazdroszczę tych twoich umiejętności.
Staram się.
Powiedz,
Lepiej niż rzecznik prasowy Ministerstwa Zdrowia.
jakbyś miał powiedzieć w skrócie, co jest pewnie niemożliwe. Po co tu jesteśmy? Po co ci wszyscy...
Bo nie chcemy umierać na NFZ. Chcemy, żeby ochrona zdrowia w Polsce mogła być porównywalna z systemami zdrowia, ochrony zdrowia w całej Europie, żebyśmy byli tak samo finansowani, żebyśmy udzielali świadczeń zdrowotnych na tym samym poziomie, żeby średnia długość życia każdego z nas, każdego Polaka, każdej Polki wydłużała się, tak jak gdzieś to w krajach na zachodzie. Generalnie, no, by żyło się lepiej i dłużej, nam wszystkim, tak w skrócie.
Boże, to było po prostu piękne. Janek, czy ty kandydujesz na jakieś stanowiska polityczne?
Właśnie to wymyśliłem. Nie, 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 jakby mi na Instagramie jest okej, jakby
Yanek43, jeśli ktoś nie obserwuje.
serdecznie zapraszam. Widzimy się wszyscy pod pałacem tego prezesa Kancelarii Rady Ministrów, czy kim on tam teraz jest, Mateusz. Nie mam pojęcia, serdecznie zapraszam.
Dobra, super. Ale to nie wszystko. Tak?
Tak, zdecydowanie.
Czemu ty jesteś, powiedz?
No bo chcemy, żeby nasza...
Plakat, zobaczmy plakat.
Zobaczmy plakat.
Agencja Przeceny Świadczeń Medycznych. Co byś chciał uzyskać protestem?
W każdego interesie, w każdego Polaka jest to, żeby nasza służba zdrowia była na dobrym poziomie, dlatego wszyscy powinniśmy tutaj być i protestować.
Co ja bym chciała?
Ja jestem lekarzem.
Godności więcej. Więcej pieniążków oczywiście. Ojej. <laughs> No wszystkiego.
Może być w dwóch zdaniach, nie musi być w jednym zdaniu. Ja jestem lekarzem.
Poszanowania przede wszystkim.
Poszanowanie. I tutaj specjalny gość, Tomasz Karauda, przedstawiciel Porozumienia Rezydentów.
Witam Was bardzo serdecznie. Dołączajcie do nas jeszcze, póki dzień trwa. Szykuje się duży protest. Jest nas bardzo dużo. Tutaj bałem się, że to będzie 100-200 osób, ale widać, że cała Polska jest wzburzona. Chcemy być razem. Chcemy walczyć o postulaty tym razem nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla nas wszystkich, dla naszych pacjentów, dla ratowników i pielęgniarek.
Myślę, że wszyscy mamy marzenie co do tego, jak powinien wyglądać system ochrony zdrowia. Więc czy jesteś pacjentem, czy jesteś obserwatorem, czy jesteś osobą, która po prostu trzyma kciuki, dołącz do nas, jest tutaj dla ciebie miejsce i wszyscy możemy zmienić ten system, w którym jesteśmy. Tak, żebyśmy, no takie mamy marzenie, żeby dogadać się któregoś dnia z ministrem i spotykać każdego roku, tak żebyśmy mieli plan dla wszystkich zawodów, plan dla rozwoju systemu ochrony zdrowia w Polsce i co roku podsumowywali, co się udało, co się nie udało. Ale żeby tak było, potrzebna jest partnerska rozmowa, potrzebne jest to, żeby traktować siebie nawzajem z szacunkiem. I myślę, że ten rok covidowy pokazał to, że jesteśmy w stanie serce położyć dla pacjentów i nie przerywamy tej walki. Póki jest słońce, póki jeszcze kolejna fala dopiero się rozpędza, chcemy być tutaj razem i pokazać, że zależy nam na lepszym systemie ochrony zdrowia dla was przede wszystkim i również dla nas.
To była wspaniała wypowiedź, super podsumowanie. I teraz ja miałem parę pytań przygotowanych, ale właściwie na wszystkie odpowiedziałeś. Więc, a jakbyś miał sobie wymarzyć za rok, to jakby ten system miał się poprawić? Chociaż takie trzy najważniejsze rzeczy dla ciebie.
Dla mnie jest ważne to, że za mało czasu spędzam z pacjentami, topiąc się w biurokracji. Naprawdę jest tego strasznie dużo. Gdybym miał moje leczenie ująć w 100%, to 80-90% to są papiery. Oczywiście wokół pacjenta, dla pacjenta, ale nie spędzamy tego czasu z nim, żeby tłumaczyć chorobę, żeby więcej czasu z nim spędzić, no po prostu wiedząc, jak go dokładnie leczyć. Wszystko to zabierają nam papiery, które no, może wypełniać ktoś inny. Druga rzecz to jest to, że marzy mi się właśnie taki plan, który jest co roku ewaluowany, czyli plan dla systemu ochrony zdrowia, w którym jakby każde zawody wiedzą i jakimi dysponujemy pieniędzmi, jakie są priorytety i co roku spotykamy się mówiąc, co nam się udało, co nie. Podchodzimy do tego uczciwie. I trzecia sprawa to jest to, że nie wyobrażam sobie, żeby ratownicy i pielęgniarki pracowali tak ciężko za tak mało pieniędzy. Więc to jest ten moment, w którym my lekarze wychodzimy do innych zawodów i mówimy, macie nasze wsparcie.
Super, bo właściwie my jesteśmy tutaj dla pielęgniarek, dla ratowników, mamy swoje priorytety oczywiście, postulaty, ale głównie jesteśmy tutaj jako wsparcie. Ja też tutaj dorzucę się, że ja na przykład nie lubię strasznie refundacji leków. To jest dla mnie po prostu koszmar i to jest dla mnie koszmar biurokratyczny, potwór biurokratyczny, który decydenci wymyślili lata temu i nikt z tym nic nie zrobił po prostu.
No, tak, to jest prawda, że wiele leków, które mogłyby być u nas już w terapiach leczenia w Polsce, po prostu są nierefundowane i potem wszyscy zbieramy pieniądze, są zbiórki publiczne po to, żeby ktoś się mógł leczyć za granicą za pomocą leków, które możemy mieć w Polsce.
I właśnie, no tak, tak. Zamiast, tak, oczywiście, i które by były skuteczniejsze po prostu. Dobra, jakieś jeszcze podsumowanie, słowo końcowe, bo miało być niby krótko, konkretnie i w sumie jest. <laughs> Słychać tam za nami, ojej.
Za rok jest tłum ludzi.
Potrzeba nam młodych ludzi, którzy podchodzą ideowo, którzy są nie tylko po to, żeby walczyć o postulaty finansowe, ale którzy mają marzenie co do kraju, w którym chcieliby żyć. I mamy nadzieję, że będziemy takim zapalnikiem, żeby was wszystkich młodych zachęcać, że jeżeli macie marzenie, to warto za nim iść, warto się angażować, że Polska należy też do nas wszystkich i nasza obecność tutaj jest symbolem wsparcia i symbolem tego, że chcemy żyć w lepszym kraju, po prostu.
Ponad podziałami, ale pięknie powiedziane. Tomasz Karauda, obserwujcie na Instagramie, bardzo ciekawe treści, idee. Właśnie tak ma wyglądać Instagram.
Dzięki, Mike. Pierwsze nasze spotkanie, już rozumiemy się bez słów.
Tak, ale nie tylko ratownicy, prawda? Nie tylko pielęgniarki, nie tylko lekarze rezydenci, stomatolodzy.
Też.
Co byś powiedział? Dlaczego ten protest? Dlaczego tu jesteś?
Bo jest... Znaczy ja jestem dlatego, żeby wspierać całą tutaj branżę, jakby wszyscy się trzymamy razem, jesteśmy w tym wszyscy. Generalnie w stomatologii tak się wydaje, że to nam to nic nie potrzeba, wszystko jest okej, ale nie jest, bo miejsc rezydenckich, miejsc specjalizacyjnych dla nas nie ma w ogóle. Jeszcze kiedyś pan minister, to już nie ten, tylko poprzedni, powiedział, że nam to w sumie nic nie potrzeba, bo taki lekarz to jest jak czeladnik, a my to już jesteśmy jak mistrz.
O Jezus ma.
Także polska stomatologia na świecie stoi naprawdę bardzo dobrze, ale czy my jesteśmy mistrzami, nie potrzebujemy kształcenia?
O Boże.
No nie wydaje mi się. Więc jesteśmy w tym wszystkim razem. Dofinansowanie całej służby zdrowia, całego sektora ochrony zdrowia sprawia też, że macie i opiekę stomatologiczną na najwyższym poziomie. A przy okazji wspieramy każdy sektor, czy pielęgniarki, ratowników, lekarzy, to co się teraz dzieje i przede wszystkim pacjentów, bo dobry sektor ochrony zdrowia to lepsze zdrowie naszych pacjentów i to przede wszystkim o to w tym chodzi.
Tak jest.
My to jedno, ale pacjenci też w tym bardzo ważni.
Dobra, takie pytanie. Za rok się tu widzimy. Albo i nie. Najlepiej nie.
Nie, za rok to ja bym chciał, żebyśmy się już nigdzie nie widzieli, tylko gdzieś przy okazji, na jakichś spotkaniach, ale żeby już było dobrze, ale...
Tak, okej. Dobra. Top 3 rzeczy, które chciałbyś, żeby się załatwiło. Teraz. Teraz.
Wow, teraz top 3 rzeczy. No, zwiększenie nakładów na sektor ochrony zdrowia, poprawa sytuacji lekarzy, jeżeli chodzi, czy tak naprawdę finansowej całego sektora ochrony zdrowia, każdemu, żeby po prostu godnie płacili, bo każdy na to zasługuje, a praca jest bardzo odpowiedzialna. No i zwiększenie nakładów na ten cały system edukacji, żebyśmy mieli więcej specjalistów, których potrzebujemy i lepiej wykształconych lekarzy.
A ja chcę mniej biurokracji i skrócenia kolejek.
A, to też, no. Jakby się dało, żebyśmy mniej przy papierkach spędzali, a więcej przy pacjentach, to by było dużo, dużo lepiej, ale w XXI wieku to jest, mam wrażenie, że nie osiąga, ale aczkolwiek no, robimy wszystko, żeby tak było.
Ale no. Mhm. Dudzik the Dentist, Michał Dudziński.
I Michał Tomaszewski, wspaniały aktor.
Wspaniały raper, wspaniały... Dzięki.